Witajcie, dzisiaj trochę nietypowy film, ponieważ szukam osób do ekipy. Tak, wiem, mam tą ekipę, czyli Vexi, Nachos, Ciastek itp., ale nie o nich teraz chodzi, dlatego że oni nie zawsze mają czas. Też nie ja, też więksi youtuberzy się zazwyczaj nie odzywają, ale też nie o to chodzi. Potrzebuję ludzi, którzy na serio będą. Nie, że będą siedzieć cicho i w ogóle. Potrzebuję tych zabawnych, co grają for fun, głównie w Garry's Moda i takie inne śmieszniejsze gry. Ale takich ludzi, co można zaufać, no wiedzą, co to jest zabawa i na przykład no w tym Garry's Modzie nie zabijają od razu. No i kurde, chyba tyle. Po prostu zgłaszajcie się do mnie. Link do serwera placówki Ciastka w opisie. Oczywiście serwera wiader nie dam, bo mam ich w dupie. No tak więc na chwilę, no dziękuję za oglądanie, cześć.